Dofinansowano przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej. Witam bardzo serdecznie. Miło mi przedstawić pana Jakuba i Adriannę Fołtów, którzy pracują w liceum numer 10 imieniem Świętej Marii Magdaleny we Lwowie. Zacznę od pani, pani Adrianno. Proszę mi powiedzieć, kim pani jest z wykształcenia?
Skończyłam studia filologiczne na Uniwersytecie Rzeszowskim.
A pan Jakub?
Z wykształcenia jestem polonistą i w szkole uczę literatury polskiej.
A pani Adrianna czego uczy w szkole?
A ja uczę języka polskiego, ale jest to głównie gramatyka.
Tak, tu chciałbym dodać, że na Ukrainie jest to podzielone. W Polsce to jest jeden przedmiot jako język polski i w tym języku polskim język, jak i literatura, natomiast na Ukrainie jest to podzielone na dwa przedmioty. Jest literatura polska i literatura powszechna i osobno język.
Tak, i język jest nauczany bardzo szczegółowo. Tam są wszystkie zasady i to co chwilę się powtarza, także jest dużo nauki.
Także literatura polska w młodszych klasach zajmuje uczniom 2 godziny w tygodniu, natomiast w klasach od 10 do 11, czyli w dwóch ostatnich, są to 3 godziny w tygodniu i 1 godzina języka polskiego.
A proszę, powiedzcie mi, moi drodzy, co skłoniło was, że pracujecie właśnie na Ukrainie?
Chcieliśmy bardzo pracować wśród Polaków na wschodzie i przyczynić się do edukacji tutaj na Ukrainie.
Czyli rozumiem, że przyjechaliście państwo z potrzeby serca, z misją, pani Adrianno?
Tak, jak najbardziej. Chcieliśmy przekazać swoją wiedzę, którą zdobyliśmy na studiach i w szkole dzieciom, bo tutaj dzieci mają ograniczony kontakt z językiem polskim, słyszą go w domu, może też czasami w telewizji, ale na ulicy słyszą język ukraiński, dlatego jest taka potrzeba, żeby uczyć dzieci w szkole języka polskiego i literatury. I uczyć tego bardziej szczegółowo niż uczy się w szkołach polskich w szkole w Polsce.
Tym bardziej, że program na przykład z literatury polskiej i literatury powszechnej nie odbiega od programu polskiego. Powiedziałbym nawet, że miejscami jest bardziej szczegółowy.
A proszę mi powiedzieć, czy pozostałe przedmioty, to one są wykładane w języku polskim czy w języku ukraińskim?
Pozostałe przedmioty są wykładane w języku polskim, oprócz takiego przedmiotu jak język czy literatura ukraińska.
A ilu jest uczniów w waszej szkole?
W szkole uczy się około 200 uczniów. W związku z sytuacją wojenną część uczniów wyjechała za granicę, dlatego uczy się zdalnie.
Czyli to jest od przedszkola do liceum. Przybliżcie mi strukturę szkoły troszeczkę.
We Lwowie funkcjonuje również przedszkole polskie, ale ono jest osobno. Natomiast do nas w naszej szkole działają klasy od pierwszej do 11. Także zasadniczo od szkoły podstawowej aż do liceum. Jeśli mielibyśmy to przełożyć na polskie warunki.
I rozumiem, że wasi uczniowie kończą szkołę, kończą liceum egzaminem maturalnym.
Tak. Kończą, może być tak, że dzieci po 9. klasie mogą pójść na studia, ale to są takie studia na uczelni, nie wiem, jakby to nazwać, jak szkoła zawodowa, bardziej coś takiego. A po klasie 11 uczniowie zdają maturę i wtedy już mogą normalnie studiować na uniwersytecie.
Także duża część naszych uczniów też wybiera się na studia do Polski.
A czy te dzieciaki chętnie przychodzą do tej polskojęzycznej szkoły?
Staramy się, żeby tak było. Tak, ale widać, że tak, dzieci są radosne, uśmiechnięte. W szkole też jest, no, także no my robimy wszystko, żeby tą atmosferę utrzymywać, zarówno na lekcjach, jak i na przerwach.
A czy to są dzieci i młodzież o korzeniach polskich, czy też korzeniach ukraińskich?
Większość naszych uczniów ma korzenie polskie, ale coraz częściej zdarzają się też uczniowie, którzy pochodzą z rodzin mieszanych albo nawet ukraińskich, ale na przykład jak zaczęła się wojna, wyjechały do Polski i tam nauczyły się mówić i pisać po polsku, a później wróciły na Ukrainę, no i nie chcą zatracać tych umiejętności, które zdobyły. No i dlatego chodzą do nas, ale dobrze sobie radzą i są na dobrym poziomie.
A jak wygląda współpraca pomiędzy wami? Czy większość, czy ci nauczyciele, które uczą na przykład biologii, chemii, fizyki czy matematyki, to oni są Polakami, czy Ukraińcy z biegłą znajomością języka polskiego?
No, tutaj są i Polacy, i Ukraińcy z biegłą znajomością języka polskiego.
Na korytarzu rozmawiamy ze sobą w języku polskim, zarówno z dziećmi, jak i z nauczycielami.
A jakie są układy pomiędzy nauczycielami w szkole? Przyjaźnicie się, chodzicie gdzieś na imprezy?
Tak, przyjaźnimy się i chodzimy na imprezy, także dobrze nam się pracuje tutaj z nauczycielami.
A ile lat pracuje już pan na Ukrainie, panie Jakubie?
Pracuję drugi rok w szkole.
A pani Adrianno?
Też.
Też 2 lata. Czy odwiedzacie z dzieciakami, z młodzieżą cmentarz Orląt Lwowskich?
Oczywiście. Za niedługo 1 listopada, 1 i 2 listopada będzie organizowana akcja Światełko Pamięci dla cmentarza Łyczakowskiego i dla cmentarza Janowskiego. W tym dniu razem z dziećmi idziemy na cmentarz Łyczakowski i cmentarz Janowski następny dzień, żeby zapalić znicze na polskich grobach. Także w tamtym roku byliśmy i w tym roku też na pewno się wybierzemy. Oprócz tego program nauki w szkole świetnie odpowiada miejscu, w którym pracuję, dlatego że dzięki cmentarzowi Łyczakowskiemu, a dokładniej dzięki osobom na tym cmentarzu pochowanym, mam możliwość prowadzenia na przykład wycieczek tematycznych. Mogę organizować wycieczkę w tamtym roku na przykład z klasą 10, no bo program się pokrywa. Organizowałem wycieczkę śladami polskich romantyków i pozytywistów właśnie po cmentarzu Łyczakowskim. Przeszliśmy śladami Ordona, śladami Konopnickiej, śladami powstańców listopadowych, styczniowych, kościuszkowskich. Także no, miasto jest przebogate i stanowi bogaty materiał do tego, żeby tutaj łączyć pracę i swoje hobby.
A czy robicie Państwo akademię na przykład na 11 listopada, Święta Bożego Narodzenia, Wielkanocne, tego typu? Chodzi mi o kulturę. Czy przekazujecie kultywowanie polskiej kultury, Pani Ado? Bardzo proszę.
Tak, w naszej szkole jest tak, że każda klasa odpowiada za jakieś święto i zawsze jest tak, że jedna z klas odpowiada na przykład za 11 listopada, później któraś klasa odpowiada za święto Świętego Mikołaja, później Boże Narodzenie i tak przez cały rok szkolny.
Ale na lekcjach oczywiście dbamy o to, żeby kiedy zbliża się jakieś święto narodowe, przybliżamy uczniom to święto przez czytanie tekstów. Otrzymaliśmy z ORPEG-u bardzo dobre materiały pomocnicze i dzięki nim też zaznajamiamy uczniów z polskimi zwyczajami i obrzędowością.
I z tradycjami również.
I z tradycjami, tak.
A czy te dzieciaki, ta młodzież chętnie uczy się w języku polskim?
Tak, bardzo chętnie.
Robimy wszystko, żeby tak było.
Pani Adrianno, a tak teraz będę pytał, jakie problemy ma młodzież z wymową polską, bo no, zdaję sobie sprawę, że to nie jest łatwy język i te głoski trudne, esz, ż, mogą mi sprawiać problemy. Jak pani to robi, że mówią dobrze te głoski?
Robię z nimi często różne ćwiczenia, na przykład uczymy się wymawiać różne łamańce językowe, no ale też zwracam im uwagę, jak ktoś na przykład często popełnia jakiś błąd, no to później robię lekcję o tym, tak żeby cała klasa wiedziała, jak powinno się mówić. Często zdarza się tak, że dzieci, które są z rodzin mieszanych albo które mało mówią po polsku, wymawiają trzy nie twarde, tak jak to jest w języku polskim, tylko bardziej tak miękko, ci. I to też rzuca się, może nie w oczy, ale słychać, że jest taka naleciałość, no i staramy się nad tym pracować, żeby tego unikać. Pojawiają się też różne inne błędy, no ale tak po troszkę, po troszkę niwelujemy je.
Już praktycznie kończąc, chciałbym poprosić Państwa o przesłanie dla nauczycieli uczących poza granicami kraju. Co chcielibyście im Państwo powiedzieć?
Myślę, że na pewno każdy się spotka z jakimś wyzwaniem i z trudnościami, ale nie należy się tego bać, tylko szukać rozwiązań i być pozytywnie nastawionym, dlatego że praca, mimo że jest trudna, to jest też bardzo przyjemna. Dzieci są chętne do nauki, no i jak się je zainteresuje już, to później będzie tylko łatwiej i przyjemniej się pracowało.
Panie Kubo, co Pan ma do powiedzenia kolegom i koleżankom?
Chciałem powiedzieć, że warto wkładać serce i swój czas w edukację, dlatego że kiedy widzi się efekty tej pracy, to motywuje to nauczyciela do dalszych działań.
Pochwalcie się, czy wasi uczniowie mają jakieś sukcesy w konkursach w Polsce, czy nawet na Ukrainie?
Tak, co roku, praktycznie od roku, <laughs> teraz jest drugi rok naszej pracy, przygotowujemy dzieci do udziału w różnych konkursach. W tym roku przed nami za miesiąc konkurs Kresy, którego eliminacje odbędą się w naszej szkole, później będą kwalifikacje na Ukrainie w Kijowie do etapu ogólnopolskiego. Następny konkurs to konkurs imienia Marii Konopnickiej, który odbędzie się we Lwowie, bo we Lwowie działa również druga szkoła polska, numer 24.
I dalej kolejne konkursy, także pracy mamy ogrom i w tamtym roku byłem właśnie w Białymstoku na finale ogólnopolskiego konkursu Kresy. Co prawda to nie były moje bezpośrednie uczennice, ale absolwentki naszej szkoły, które zakwalifikowały się do tego finału i bardzo dobrze wypadły, chociaż niestety nie udało się zdobyć głównych nagród.
Chciałam jeszcze tylko dodać, że przygotowujemy dzieci też do Olimpiady Języka Polskiego. Tak, rok temu było tak, że brały udział dzieci, które chodziły do klas starszych i których my nie uczyliśmy, a w tym roku padło takie wyzwanie, że przygotowujemy już swoich uczniów do tej olimpiady i zobaczymy, jak pójdzie, ale mamy nadzieję, że będzie dobrze.
Wiem, że czasy są trudne i dla was, i dla narodu ukraińskiego. Jak wam się pracuje w tych trudnych warunkach?
No, jest to dla nas pewnego rodzaju wyzwanie, dlatego że kiedy nie ma alarmu, no to wiadomo, uczymy w klasach, natomiast jeśli za oknem pojawi się dźwięk alarmu, to całą szkołą schodzimy do specjalnie przygotowanych w szkole schronów, no i tam prowadzimy lekcje.
Tak, a jeszcze jeżeli na przykład alarmy są w nocy, to zdarza się, że na następny dzień mało dzieci przychodzi do szkoły albo się spóźniają, także to są takie trudności, które nas napotykają.
Ale mamy nadzieję, że to wkrótce się skończy i wszystko wróci do normy.
Proszę Państwa, życzę Państwu wszystkiego najlepszego, dalszego zapału w tej odpowiedzialnej i trudnej pracy na emigracji, a szczególnie w tej pracy waszej w Lwowie w warunkach wojny. Życzę, żeby pokój zapanował jak najprędzej. Proszę Państwa, z Adrianną Jakubem Fołtą rozmawiał Mirosław Szczęśniak. Dofinansowano przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej.